Witam z tej strony Apoll i witam was w kolejnym odcinku z Phasmophobii. Nagrywam to, jak już potrafię grać, chociaż wiem po pierwszym odcinku, że no nie ogarniałem okropnie, a nikt nie miał czasu, żeby mi wytłumaczyć, wiadomo, o co chodzi. Z powodów takich, że jak był licznik na pierwszym odcinku, to odcinek trwał no 40 do 50 minut, nie pamiętam. To tą drugą gierkę, którą miałem dorzucić do pierwszego odcinka, jednak dam teraz w odcinku, dlatego się z wami witam w późniejszym terminie. Następne gry chyba tam już też będzie trzecia, bo trzy gry wyszły wtedy i one były nagrywane pod rząd i wszystkie były długie. Więc miłej zabawy. Jak wam się będzie podobać, to możecie zostawić łapkę w górę, suba, jak jeszcze tego nie robicie, wejść na linki z opisu, takie rzeczy youtuberskie. Tutaj macie o Spy X Family, polecam. Macie Bondoman i Peanuts, o proszę bardzo. Ale dobra, lecimy po prostu już do odcinka. I życzcie mi powodzenia, już ogarniam tą grę naprawdę.
Eła.
Co za klucz był?
Ała, ea.
Tak. Każdemu. To jest klucz od domu. Doświadcz razem z członkami zespołu zdarzenia paranormalnego. EMF musimy sczytać i doświadczyć jakiegoś zdarzenia.
To co brać, bo ja na razie wiem, że tak, muszę MP brać, latarkę na początek i termometr.
Tak, termometr i latarkę.
Ja wezmę sobie aparat, jakby trzeba będzie trzeba zdjęcie, będzie trzeba zrobić. I termometr też.
Dobra.
8 stopni jest tutaj pod vanem. Nazywa się Jan Lancaster. Odpowiada każdemu. A, poszli beze mnie, no cóż.
I woda odkręcił.
To.
Gdzie jest wyjście?
Był tu przed chwilą.
Gdzie jest wyjście?
Przed chwilą tu był.
O, tutaj będzie duch. 6, 7 chyba.
Nie, 20 stopni mam.
Nie. To było 6, 7 przed chwilą.
Nie, to on jest tak w głównym korytarzu, wiesz? Bo przed chwilą nam się tu ujawnił.
Dwie kreski.
O, tak, to jest tu. Dobra, rozkładamy się, pany. Let's go.
Ja pierdolę.
Nie mam mroźnych temperatur. O, tutaj będzie duch. 6, 7 chyba.
O, tu, tutaj będzie duch. O, tu, tutaj będzie duch.
Ty, Paweł, byłeś obok mnie?
Tak, byłem. <laughs> No przecież on się ujawnił.
Dobra. I lecimy po ten. Szukajcie ten. Lećcie po ten, klatka piersiowa, zdjęcie rób. Tutaj, w kiblu. Wojtek, podnieś się.
Co?
W kiblu masz klatkę piersiową.
Klatkę piersiową.
Podnieś sobie. A i tego MF-a tu wywal, nie chodź z nim ciągle, nie?
Ale na korytarzu, tam gdzie był.
Wywal po prostu.
Tam, o tam, tu gdzie książka.
Jak się wywala?
Nie, chodź tutaj, tu wywal.
Jak się wywala?
G. G. Dobra.
Ja pierdolę, ja stąd spierdalam.
Masz coś jeszcze, Wojtek?
Dwie kamery.
A, o, tylko kamery. Tu jedno połóż, na pewno. A ja idę po więcej sprzętu.
Jak się ją skręca?
Myszką.
Halo. Tup, tup.
A.
No tu gdzieś jakieś ślady, coś, kurwa, ten. O, kurwa!
Spierdalamy!
Co?
<laughs> Na Wojtku się pojawił. O, kurwa! Na razie.
Dobra, coś mamy już zaznaczone, bo on cały czas materializuje się na mnie. Ja pierdolę tą sytuację, nie?
Docy.
Docy mamy. Ktoś musi cofnąć się. Wojtek, idź, zgaś światło.
Nie, nie, on już się 3 razy zrespił na mnie, ja tam pierdolę iść.
Ja tamtego Spirit Boxa zostawiłem.
Czekaj, dotsy mamy, tak?
A, no jak przebiega, to docy.
Gdzie sól położyć? Ej.
Rozsyp na ziemi, dobra. Chłopaki, ujemne temperatury mamy.
A jak się... Dobra, zaznaczyłem ujemne temperatury.
Była, ile ujemna była? O.
Ty, on tu biegł.
Ile ujemna była?
Na minusie była, bandzior, na minusie była.
O, przebieg! Patrzcie, zbugował się, był tam. Nogami!
EMF.
IMF tam na końcu jest.
Rób.
Czwórka.
Ślady widzę.
Czwórka IMF.
Ej, ślady widzę.
Czwórka. IMF czwórka.
Ty, ślady widzę.
No wiem, no bo ja kurwa zdjęcie zrobię tych śladów. Patrz po klamkach, czy nie.
Jeby, o kurwa, on biega tu.
A, docy, no to były na docach była.
Tak.
Czyli co zaznaczamy? Bo już kurwa się zgubiłem.
Jaka ujemna temperatura była?
Na minusie była, -2.
Czekajcie, chodźcie do wozu najpierw.
Tak, czyli mam zaznaczyć dotsy, mroźne temperatury i odciski palców, tak?
Ale odcisku palców nie było.
Nie, odciski palców nie było. Odciski palców tak by się na ręce. Znaczy na dłoni, a nie tych stóp.
Okej.
Dobra, ogólnie to tak.
Bo już mam 67%.
Albo Jurej, albo Jurej, albo oni.
Bo nic trzeciego nie mamy.
Trzeba z nim spróbować pogadać też, nie?
A czym się charakteryzują?
Nie, pogadanie nic nie da, bandzior.
Skąd wiesz?
No bo wykreśl sobie pogadanie, nic to nie zmienia.
Orby musimy sprawdzić, z tego co widzę. Albo EMF piątka.
Tak, albo orby. Odciski palców też nic nie dają. Pismo ducha też nic. Czyli albo EMF, albo orby.
Czyli orby i MF5 musi być.
Orby albo EMF.
A światło trzeba zgasić, kurwa.
Wojtek, weź tam zgaś światła.
Ja mówiłem, ja sam tam kurwa nie idę, nie?
No leć, kurwa mać, nie pierdol.
No leć, nie panikuj, kurwa, no.
Czekaj, coś wziąć jeszcze?
Nie, nie, nie. Idź po prostu zgaś światło i się cofnij.
Dobra, ja pójdę z nim, żeby zrobić zdjęcie, jak będzie go zabijał.
Ja pierdolę.
I ogólnie jak będzie hunt, to rozpoznasz, bo wszystko przygasa dosłownie i się śmiech zaczyna, albo jakiś głos.
Tą granie. Chodź tu, kurwa.
Czekaj, bo mi myszka spierdoliła, okej.
Dobra, przygasajcie, ja będę pilnował.
A co mamy sprawdzić?
Światło wyłącz.
Zgasić światła, kurwa. Zaraz się same, kurwa, zgaszą. Jedno. Gdzie jest reszta świateł? Dobra.
Dobra, cofajcie, cofajcie.
Ja pierdolę! Nadal nie wiem, dlaczego nazywacie to dotsy.
No bo to się nazywa docy.
No bo to jest czujnik DOTS.
O, łazi jak pojebany.
O. Zbugował się w ścianie.
Ładzi podał. Nie no, DOTS było widać, mi się wydaje, tak, kurde, bo my dużo tych kamer nawaliliśmy, nie?
Czy docy widzieliśmy, orby są potrzebne.
Znaczy orby, przepraszam, orby.
Co mieliśmy tam jeszcze ogólnie sprawdzić?
Konkret nawaliliśmy tych orbów, także, znaczy tych kamer.
IMF chyba piątka jest ostatnia, tak?
IMF piątka.
A była jakaś ten? Czwórka była taka.
Była czwórka, tak, była czwórka na pewno. Mi się zdaje, że to będzie IMF piątka, już no chyba nie trzeba tam iść, na pewno.
To IMF piątka to byłby oni wtedy, nie?
No i to będzie oni na stówę, bo jest dość agresywny.
Ale możecie powiedzieć, dlaczego tak uważacie?
Co ma oni w specjalizacji? No, on tak uważa. Ja jeszcze nie uważam.
No bo nie było nigdzie orbów, a IMF podchodził pod czwórkę, więc... O, wyjebał coś. A no.
Ty, wyjebał coś znowu.
Oni uwielbiają straszyć swoje ofiary, no, tak bardzo jak tylko możliwe, zanim zaatakują. Często widuje się w swojej fizycznej postaci strzegące miejsca śmierci.
Ale
Wyjątkowo moc oni jest bardziej aktywny, jeśli w pobliżu są ludzie i szybciej pozbawia ich psychiki podczas manifestowania się.
Jurej ma podobny tekst, nie?
Słabość oni znika o wiele rzadziej podczas polowania.
Jurej ma tak samo ten. Bardzo podobny jest. Znaczy, oni, Jurej, oni są podobni, w sensie, no mają samopis praktycznie.
Popierdala tam hop.
No wątpię, jest bardziej, na stówę to jest oni, bo kurwa, jakby to był Jurej, bo no to
O! No IMF był piątką. Mamy IMF piątkę.
Ale jak wy to zrobiliście?
oni, no.
No widzisz, tu jest piątka. No po prostu patrzymy, nie?
Nie, to jest dziewiątka.
W czujnikach. Ale jest 5 też.
Nie, to na to nie patrz, bo to jest co innego. IMF, a to gówno to jest co innego.
To jak to jest dziewiątka, to to nie jest IMF.
Nie, to jest aktywność, to nie jest jakby IMF. IMF to musisz chyba, no ale to na pewno będzie to, bo mówię, bardziej pasuje do niego ten opis niż kurwa Jureja.
To po prostu idziemy tam teraz i zbijamy psychikę do poniżej 25%.
No dobra, no to... Nie, bo to już jest hunt.
To hunt jest od kiedy?
Spadnie tyle psychika, no im mniej, tym większa szansa, nie? Ale jak będziesz miał 25%, to kurde jest gwarancja praktycznie, że wejdziesz za drzwi po prostu i już się zamykają.
No ja nie wiem, on...
To już jest taka ekstremalnie niski level to jest.
Jak mam być szczery? Jak mam być szczery, to wyszło na to, że na mnie sobie kurwa cel upatrzył, bo non stop się obok mnie kurwa ten... Może dlatego, że krzyczałem.
Nie wiem, to przypadek po prostu.
Czyli zaznaczamy
No już zaznaczyłem.
Oni.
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 I tyle.
Dobra. I lecimy.
No i pisze, że porażka, nie?
Zobaczymy. Zobaczymy, czy Pablo ma rację. Pablo Escobaro.
Escobaro? Nie odłożyłem rzeczy. I to jest szybciutka gra.
No, mówiłem.
O, teraz było szybko.
No i drugi poziom mam, prawie trzeci. Ale chujnek, nie? Dlaczego on mi to robił? A właśnie, o co chodzi na tych kontraktach, jak pisze 18 i 2 schody?
Trzeci. No to 18 pokojów, 2 schody na przykład. Dwa piętra.
I można to zmieniać?
No można, kurde, inną mapę wziąć sobie.
No to są na mapach, bo to pokazuje na mapie ile jest.
Ty stary, tu są nasze zdjęcia w ogóle.
Co to kurwa takie zdjęcia?
<laughs>
Gotowi czy nie gotowi?
No gotowe, gotowe.
No boję się, ale dawaj. Nie lubię tych ludzi, nie?
No dawaj.
Ty ktoś...
Eo!
Klucz mi zajebał ktoś.
No ja.
I to jest tak.
Odpowiada ludziom, którzy są sami.
Czemu to jest czwarty ogólnie? Jak to jest trzecia nasza sprawa?
Jak czwarty, co ty mówisz?
Sprawa czwarta pisze.
No bo tak jest, no po prostu.
Doris Walker ludziom, którzy są sami, spraw, aby duchy zdmuchną świeczkę. Odpędź ducha przy użyciu kadzidła. Kiedy goni on gracza, znajdź dowody zjawisk paranormalnych za pomocą EMF. Poszli znowu beze mnie, nie? I znowu tą samą chałupę.
Morda tam.
To jest prąd ogólnie.
Mam pytanie, czemu tu samochód się włączył?
Bo kurwa, jak myślisz?
Szukajcie tych temperatur.
A ktoś w ogóle pytał ten, sprawdzał, jak ma na imię?
No czytałem wam przecież.
Nie. No to powiedz, jak miał, kurwa, bo ja cię nie słuchałem, bo poszedłem.
Chyba Doris Walker. Ty, a ręcznik się liczy?
Znalazłem kość.
Ja słyszę, jak ktoś tu śpiewa.
Serio? Nie mamy tych temperatur? To Paweł. No, dwóch śmieszek, kurwa, nam się trafił. Dobra, tu jest 0,9.
Ty, 5 stopni. 0,5.
0,1.
0,5 miałem.
Na minusie będzie, czy nie?
Nie, 0,5 miałem. 1,3.
Tak, ale to tu. O, minus 1,5. Dobra, mamy. To są mroźne temperatury. Od razu możecie zaznaczyć mroźne temperaturki.
Minus 0,7.
Rozkładamy się tu, chłopaki.
Czyli tak, mroźne temperatury. Minus 1,4.
Trzeba tu
Ogólnie to sytuacja jest taka, że ja słyszałem śpiewanie z tego garażu cały czas.
No tak, no bo to śpiewał Paweł.
Co?
Tak.
To Paweł śpiewał?
<laughs> To ja byłem.
Tak.
A wiesz, jak się zesrałem przez ciebie?
Śladu też nie widziałem, mam być szczery.
No tylko se śpiewa ten duch w garażu, nie?
Mam dla was, nie wiem, złe wieści czy gorsze wieści chcecie?
Co, orb był?
Dawaj najpierw te lepsze, czyli te najgorsze.
Dobra, demon może to być.
A skąd wiesz?
No bo nie widać go na orbach ani na dotsach.
No to biorę kurwa Spirit Boxa i idziemy kurwa tej.
Nie, on se śpiewa w garażu.
Weź tam, weź to i zanieś tam, wyrzuć.
Co wziąć?
Ja Spirit Boxa jeszcze.
A co to jest?
No to UV-ka.
I see fire!
Idziemy z nim pogadać. A on sam w sumie tylko siedzi.
Nie.
Znaczy on i tak odpowiada ludziom, którzy są sami, więc...
To jak idziemy razem, to jesteśmy safe'u. Czekaj, najpierw ja to wyrzucę, co?
Ale chodź, chodź, to tutaj wyrzuć, nie? Gdzieś.
Gdzie dokładnie?
Tę UV-kę. No tu.
G jak gówno, okej. Przyszedłem ten, wezmę może kadzidło na wszelki wypadek i jeszcze mogę jedną rzecz wziąć.
Tam też.
Coś jeszcze potrzebuję?
Zapaliłeś świeczkę?
Tak.
A, dobra, zdmuchnął już duch świeczkę jak coś.
Ta?
Aha.
To jeszcze coś? Doris Walker.
Jeszcze...
Zdmuchnął świeczkę.
Wiem, widzieliśmy.
No.
Doris Walker się nazywa i wziąć coś jeszcze, kadzidło mam i zapalniczkę.
Ogólnie sól możesz wziąć.
Ej, na B możemy gadać przez radio, tak by the way, jak jesteśmy daleko od siebie.
Chłopaki, ogólnie to ten.
Halo?
Sól, niech ktoś weźmie sól, jak on
Halo?
Halo.
wdepnie, to zrobi zdjęcie.
A ja mam aparat.
Ja mam sól.
No dobra. No to go.
No to idziemy, ja tam sam nie idę, jak on odpowiada samotnym ludziom tylko.
Halo, słuchać mnie?
Tak, słychać, słychać.
Słuchać mnie?
Słychać, słychać.
Widzę wojska.
IMF piątka, IMF piątka.
Dobra. To na pewno nie jest demon, także jest okej.
Na chuj od razu spierdalasz.
A o co chodzi z tym demonem?
Halo?
Dobra, czyli Jim, Shade, Oni albo The Twins. Kurwa tej.
Jak wy ogólnie wykminiliście, że jest... A, bo gdzieś to w wozie było widać, tak? Walnąłem trochę soli.
Widziałeś, czy wdepnął w nią?
Nie, wdepnął na razie nie, bo jak była piątka i on krzyczał...
Nie musisz gadać przez radio, jak mówisz.
A. Ogólnie jak on krzyczał coś tam, że IMF piątka i zaczął wychodzić stamtąd, to ja spierdoliłem.
Dobra, ja wezmę jeszcze latarkę UV i idę spróbować może pogadać. Jak on ma kurwa tam na imię? Doris Walker.
To ona jest.
To ona, przepraszam.
Ty, trolujemy go? Dawaj go trolujemy.
Kurwa, od razu.
Trolujemy, co? Że jak coś się hunt zaczął.
Fajnie, że kurwa mówisz to na radio, ty jełopie jeden.
<laughs> Taki żarcik.
Pozdrawiam mamy Patryka.
Macie pozdrowienie od mamy Patryka. A jak tam z solą?
Ogólnie wdepnęła sol...
Co się stało?
Szła za mną, pizda głupia.
Co?
Szła za mną.
Szła za nim. A zrobiłeś zdjęcie soli?
Jak szła?
Wdepnęła, tak, zrobiłem. Szła za mną, bo słyszałem kroki za sobą.
A. Ta, jest duch faktycznie.
Tak, zrobiłem zdjęcie soli.
Co dalej? To musimy jeszcze...
Odpędź ducha przy użyciu kadzidła.
To ja mam kadzidło.
Powiem tak, chłopaki, na pewno orbów nie zauważymy.
Czemu?
No bo nic nie nam nie dadzą.
No to ktoś musi z nią sam na sam pogadać, tak by the way. Bo ona odpowiada tylko jednej osobie.
<clears throat> To jak robimy? Ja tam nie idę, nie? Ja pierdolę, to ja jestem za bardzo nowicjuszem, żeby pójść pogadać z jakąś Doris i zamówić ją na frytki, zaprosić. A znaleźliśmy kości?
Dobra, ale będziesz... Dobra, może ja mogę iść z nią pogadać, ale ty będziesz w jakichś pokojach gdzieś dalej.
Czemu?
No, żeby kurwa nie było, że siedzicie oboje w tej zajebanej ciężarówce.
Dobra, i tak tu nie ma co szukać, także ja to wezmę sobie kadzidełko i zapierdalam z wami, chłopaki.
Jak ona miała? Doris jak?
Doris Walker.
Doris Walker.
Doris Walker.
Czemu mnie nikt nie słucha? Słuchać mnie? Halo?
Tak, kurwa jest.
No, słuchajcie.
Ej, dobra, jest pismo w książce, by the way.
Pierdalamy.
To czekaj, to wychodzi na to, że teraz pismo, tak?
To jest shade.
To Shade, to jest Shade.
To jest shade.
Nie, Spirit Box Shade mi się odznaczył.
Zrobiłeś zdjęcie pisma?
A, pismo ducha, dobra.
Nie.
Trzeba zrobić.
Słychać, słychać.
Widzę Wojtka. Zdjęcie pisma.
Idź zrób zdjęcie te pisma.
Nie mam aparatu.
No, masz.
Let's go, Wojtek.
A czemu ja mam iść?
No bo kurwa zdjęcie tylko.
A kurde, kto ma iść?
Idź zrób zdjęcie. No idź zrób kurwa to zdjęcie.
Ty jesteś
Gdzie ty idziesz kurwa?
Czekaj. Ale ja się boję.
Idź kurwa, nie pierdol tam.
A gdzie jest ta książka?
No kurwa, a gdzie może być?
Na podłodze.
Tam gdzie wszystko.
To ja mam pomysł, niech ktoś idzie ze mną.
No to nie, no idź, ja sobie poczekam przy drzwiach.
No <laughs> czemu? Ja z tobą poszedłem.
Idź kurwa. Dzieciak kurwa najebany jakiś. Doris Walker, kill him. <laughs>
Zrobiłem ci zdjęcie, haniebny człowieku.
Dobra.
Jest zdjęcie?
A. Zaznaczcie shade'a i ja zamykam sprawę.
Poczekaj chwilę. Załatwiło zdjęcie?
Mhm.
Bo ja tu widzę Sławka, tego bandziora biegnącego na pewno.
Jest, dobrze, jest zdjęcie.
To poczekaj, mam Shade'a.
Ono tak się buguje, ale jest.
Co, złe zdjęcie?
Nie, dobre zdjęcie, jest okej.
Ja mam taki pomysł, żeby bandziora tam wysłać jeszcze raz.
Dobra, zamykam.
Ty, łatwy ten duch był.
No, 62. Very nice.
Jak 62?
No idź.
97 golda.
Ja też 97.
Ale dobra, wydaje mi się, że to by było na tyle, więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to możecie zostawić łapkę w górę, suba, jak jeszcze tego nie robicie. I kilka razy pisknąłem jak dziewczynka, więc wszystko jest ok. Ale jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do widzenia. Halo?
Dobra.
Z pełną buzią roboty, nie?